Małgorzata Borysewicz z Rolnik szuka żony szykuje dla córki wyjątkową niespodziankę. Rolniczka rozpoczęła remont w królestwie dziewczynki. Małgorzata Borysewicz z Rolnik szuka żony podczas relacji na InstaStories zdradziła, jaką niespodziankę szykuje dla swojej córki. Była uczestniczka hitu T V P razem z mężem i dziećmi ostatnie kilka dni spędzili na krótkich wakacjach nad morzem, ale teraz wrócili już do domu i zabrali się na remont pokoju małej Blanki. Małgorzata Borysewicz zaplanowała metamorfozę królestwa dziewczynki. Małgorzata Borysewicz z Rolnik szuka żony pokazała pokój córki. Małgorzata Borysewicz wzięła udział w czwartej edycji Rolnik szuka żony. W programie poznała swojego przyszłego męża Pawła, z którym do dziś tworzy szczęśliwy związek. Para doczekała się dwójki dzieci, syna Rysia i córeczki Blanki. Rolniczka chętnie publikuje w sieci zdjęcia i nagrania, na których możemy zobaczyć jej rodzinę. Ostatnio Małgorzata i Paweł Borysewicz pojawili się również w Pytaniu na śniadanie. Teraz Małgorzata Borysewicz podczas relacji na InstaStories pokazała fanom pokój swojej córeczki i zdradziła, że planuje w nim małą metamorfozę. Rolniczka razem z mężem rozpoczęli remont w pokoiku Blanki. Cześć wam, a my słuchajcie, wróciliśmy z urlopu, ale wam powiem, nie próżnujemy. Mamy tutaj totalną rozpierduchę u Blanki w pokoju. Zrobimy coś fajnego, a w ogóle robimy jej metamorfozę pokoju, malutki remoncik, tak więc czekajcie efektów. Pokażę wam na pewno, powiedziała Małgorzata Borysewicz. Totalna rozpierducha, robimy metamorfozę u Blanki, dodała podczas relacji w sieci. Mała Blanka w tym roku kończy dwa latka, dlatego jej rodzice postanowili nieco odmienić jej królestwo. Blaneczka wyrosła z pokoju niemowlaka. Mamy tutaj mnóstwo zabawek, mnóstwo ubrań, ogólnie nie mieścimy się z niczym, dlatego pomyśleliśmy, że w ramach właśnie takiego prezentu urodzinowego zrobimy jej metamorfozę pokoju. Zrobimy taki kącik księżniczki. Zobaczycie, myślę, że będzie pięknie. Zgarniam te piękne dywany z rzeczy, które są niepotrzebne, bo po prostu za chwilę będzie jedna wielka katastrofa i bierzemy się za działanie, powiedziała Małgorzata Borysewicz.
Już czekamy na zdjęcia pokoju po metamorfozie.
अरे का ए भौजी, जब देखा तब भैया से हमेशा झगड़ते लगड़ते रहेलू, कहियो पटरी रहेला तोहरा में? अरे इनकर खेला ना सुनबू, दिन भर हमरा से कुछ ना कुछ करते रहेले। सुन सुनावा तनी। अरे बहुते सतावे हो बहुते सतावे ननद तोर बिरना बहुते सतावे।